Pytanie, czy można jeździć bez DPF, powraca regularnie, a nasza praktyka warsztatowa pokazuje, że ta kwestia nadal nie jest wystarczająco wyjaśniona. Postanowiliśmy więc udzielić zdecydowanej odpowiedzi, która będzie rozwiewała wątpliwości. Używać samochodu bez DPF absolutnie nie można, gdy mówimy o sytuacji, w której podzespół ten został usunięty z pojazdu, jednak gdy auto z założenia i konstrukcji nie posiada DPF, takim samochodem jak najbardziej można jeździć. W tej materii pojawia się też kwestia, w której brak DPF, a przegląd techniczny ma ogromne znaczenie. Właściciel pojazdu ze zdemontowanym podzespołem nie otrzyma podpisu potwierdzającego pozytywny wynik badań okresowych, co oznacza brak możliwości użytkowania danej jednostki na drogach publicznych. W przypadku rutynowej kontroli policji zatrzymany zostanie dowód rejestracyjny do momentu uzupełnienia braku, a ponowny montaż DPF jest jak najbardziej możliwy. Warto jednak wiedzieć, że auto fabrycznie bez DPF przegląd przejdzie bezproblemowo. W tym przypadku pytanie, czy można jeździć bez DPF, ma odpowiedź twierdzącą. Piszcie w komentarzach swoje pytania odnośnie DPF. Chętnie na nie odpowiemy.